Marcin Zarzecki, antropolog z UKSW. Dzień dobry, panie Marcinie.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
No właśnie, w jakich my żyjemy czasach? Jak my te czasy możemy w ogóle określić tak naprawdę? No bo <clears throat> było tam gdzieś starożytność, średniowiecze, a gdzie my teraz jesteśmy?
Wedle antropologa dzisiaj,
Ojej, to jest trudne pytanie. Żyjemy w czasach oczywiście bardzo filozoficzne, bardzo, bardzo głębokie, ale żyjemy w czasach oczywiście, które są niesamowicie zdynamizowane.
filozoficzne trochę nawet powiedziałam.
Żyjemy w czasach zmiany po prostu. Żyjemy, nawet istnieje taka antropologiczna, dosyć periodyczna nazwa, która mówi nam, że żyjemy w epoce wieloskalowej zmiany. A ta wieloskalowa zmiana oznacza po prostu, że na każdym poziomie naszego funkcjonowania życia, na każdym poziomie struktury, od kultury przez politykę, gospodarkę, codzienność, my musimy się potykać ze zmianą nieustanną, z płynnością, z niewiadomą.
A czy antropologia liczy lata? Co ile w zasadzie lat ta zmiana się dokonuje w społeczeństwie, w cywilizacji?
Czy istnieją tego typu teorie, ale ja bym nie przywiązywał do nich zbyt wielkiej wagi. To znaczy, tak naprawdę przecież są różnego typu punkty zmiany. Tym punktem zmiany może być odkrycie technologiczne, które rewolucjonizuje całkowicie nasze funkcjonowanie w rzeczywistości. No, uznajmy, że rozwój, powiedzmy sobie tak, w wieku XX wyróżnialiśmy na przykład epokę atomu, która była związana oczywiście z odkryciem atomu.
A dzisiaj żyjemy w epoce telefonu. Akurat pokazujemy obrazki, więc tak sobie myślę, czy to
Nie, epoka telekomunikacji. Żyjemy w kulturze ideograficznej, obrazów, audiowizualnej, ale nie, epoka telekomunikacji już minęła.
minęło.
My żyjemy w epoce sztucznej inteligencji i uczenia maszynowego. My żyjemy w epoce, gdzie już sztuczna inteligencja jest codziennością. Proszę zauważyć, że 36% Polaków twierdzi, że w swoim powszednim, codziennym życiu wykorzystuje sztuczną inteligencję.
Ale pan się chyba nie boi o pracę na uniwersytecie, tak mi się wydaje, bo nic nie zastąpi jednak tego pana profesora, który przychodzi na zajęcia ze studentami i
O, boję się.
I takiego ludzkiego podejścia trochę, prawda?
właśnie jest wymiana, interakcja. No to są...
Obawiam się, że patrząc właśnie retrospektywnie, możemy zauważyć, że były zawody, które wydawały się być nienaruszalne, wkomponowane w rzeczywistość, a znikły, ponieważ zostały zastąpione przez nowoczesną technologię. Nie, ale na poważnie, uważam osobiście, że takie zawody, które wymagają kontaktu, są interakcyjne, będą trudne do zastąpienia przez sztuczną inteligencję. No niemniej my żyjemy naprawdę w epoce niesamowitych zmian. My nawet nie wiemy, w którym kierunku te zmiany będą podążały. Proszę dostrzec, a może będzie rozwijała się inżynieria genetyczna i edycja genów, a może fuzja jądrowa będzie nam towarzyszyła, będzie rewolucją energetyczną, a może komputery kwantowe i może modelowanie molekularne.
Tak naprawdę każdy z tych elementów jest możliwy jak najbardziej i może sprawić, że na poziomie nie wielkich mechanizmów gospodarczych będzie to miało wpływ na nasze życie, ale to będzie elementem naszej codzienności i nas samych.
A ja zapytam pana, bo ja miałam zajęcia z antropologii kultury, też na UKSW, bo jestem absolwentką tej uczelni.
Ale nie starą.
Niestety nie. Natomiast chciałabym tak sobie przypomnieć trochę te lata studiów i zapytać dzisiaj, przychodzą studenci, to też już jest inne pokolenie, prawda, które zaczyna studia.
Absolutnie tak.
Jak to jest z tą antropologią? Widzi pan też zainteresowanie wśród studentów? Jakie pytania w ogóle padają? Bo mnie to bardzo interesuje.
Panie redaktor, ja odwrócę pytanie, to znaczy antropologią kultury trudno jest nie zainteresować kogokolwiek. Jeżeli w ramach antropologii kultury wychodzimy od antropologii fizycznej i opowiadamy o antropogenezie, o rozwoju człowieka, o tym, jak się adoptował do środowiska, jak potem opowiadamy o różnego typu szkołach, które no, pragnęły tak naprawdę wyjaśnić, jak ta kultura była budowana, dlaczego kultury są różne względem siebie, dlaczego języki są różne względem siebie, dlaczego język tworzy rzeczywistość, hipoteza relatywizmu językowego Sapira Whorfa i tak dalej.
O to też pytają dzieci, mamo, tato, dlaczego ta pani mówi innym językiem, prawda?
Absolutnie tak. To są takie podstawowe pytania dotyczące nas samych, tego obszaru, w którym wszyscy jesteśmy zanurzeni, w którym oddychamy. A więc studenci mogą się zmieniać, się zmieniają, bo mamy do czynienia z różnego typu kohortami demograficznymi, różnego typu pokoleniami. Ale te pytania są zawsze takie same, bo one są pierwotnymi pytaniami. To są pierwotne pytania chociażby o to, czy był taki język praadamicki, jeden język, jeden pień językowy, z którego potem wszystkie inne powstały i czy można znaleźć elementy wspólne w tych językach, wydawałoby się częstokroć bardzo różnych względem siebie. Jak kultura się dyfuzjonuje, w sensie dlaczego mamy do czynienia teraz z globalizacją kultury, jakimi kanałami ta dyfuzja kulturowa zachodzi i czy to sprawia, że wszyscy stajemy się tacy podobni do siebie, czy prawdą jest to, co mówią niektórzy antropolodzy zajmujący się językiem, że z tych ponad 6 tysięcy języków zostanie nam za 100 lat tylko 600, właśnie jako element i konsekwencja globalizacji i migracji. A więc ogólnie rzecz biorąc, to są pytania zasadnicze, fundamentalne.
Ale aż mnie korci, nie wiem, Mateusz, czy ciebie też, ale mnie aż korci, bo myślę, że my tutaj moglibyśmy godzinami rozmawiać na temat tego, jak się zmienia świat, jak się zmienia to społeczeństwo, bo dzisiaj bardzo szerokie są dyskusje na temat różnego rodzaju ideologii, stylu życia, no już nie wspominając o związkach, prawda?
Mm.
I też o jak to jest Nie, on mówi, no my mówimy, że jest kobieta i mężczyzna, ale są ludzie, którzy mówią, że jest jeszcze coś, prawda?
Znaczy, ja na przykład, szczerze mówiąc, jestem ciekaw.
Ktoś, jakaś trzecia postać. Nam to ciężko zrozumieć. Jestem ciekawa, co pan wtedy też sobie myśli, bo to są dopiero rozmowy.
To są ciekawe oczywiście tematy, ale zawsze odwołuję się tylko i wyłącznie do zróżnicowania kulturowego. W sensie biologicznym nikt nie podważa w poszczególnych kulturach oczywiście istnienia dwóch płci, natomiast wiemy, że są kultury, w których wyodrębnia się płeć between betwixt, pomiędzy albo całkowicie odrębną trzecią. Natomiast to jest kwestia kultury i gdy sięgniemy do korzeni, z jakiej racji to w tej kulturze powstało, to bardzo często znajdujemy wyjaśnienia społeczne, wyjaśnienia kulturowe, tak? Natomiast proszę zauważyć, że dla nas punktem referencji jest w większości przypadków kultura europejska i rodzaj cywilizacji oczywiście judeo-chrześcijańskiej. Oczywiście możemy mówić, że jest to rodzaj takiego europocentryzmu. No niemniej my musimy szukać jakichś też ich referencji, punktów takich stałych w naszych opowieściach
O
Myślę, że o tym
antropologicznych.
tym można by, myślę, bardzo długo rozmawiać, tak.
moglibyśmy rozmawiać i rozmawiać i rozmawiać, więc to nie da.
Antropologia jest fascynująca na każdym etapie.
Więc jeszcze pana na pewno
Zapraszam raz jeszcze.
Zachęcamy.
zaprosimy i jeszcze pogadamy, bo dużo, dużo można było o tym rozmawiać.
Tak.
Marcin Zarzecki, antropolog UKSW, serdecznie,
Oj, tak, zdecydowanie. O tym, w jakim kierunku
Dziękuję.
serdecznie panu dziękujemy.
zmierzamy, proszę państwa.
O, jakie trudne pytanie, w jakim kierunku zmierzamy?
To już najtrudniejsze pytanie i o tym
Tak.
<laughs>
możemy 2,5 godziny pewnie rozmawiać, albo i 5.
Dziękujemy bardzo.